Czy mamy uraz, zawsze w pierwszej chwili zdejmujemy kryterium. Oprócz poparzenia, moi drodzy, dzieci, które próbują chodzić, ćwiczą swoje nowe.
Którzy tu przybyli. Dziękuję przede wszystkim organizatorom, czyli personelowi oddziału, który przygotował tą imprezę. Jest to ich inicjatywa, jak widać bardzo udana, następna i myślę, że nie będzie ostatnia. Także życzę Państwu udanych rozmów. Dziękuję wszystkim firmom, które tak licznie również zaprezentowały się na dzisiejszym pikniku. Także dziękuję Państwu za przybycie. Liczę na to, że ta obecność nie będzie zmarnowana, że Państwo zobaczycie, w jakich warunkach działamy, jaki mamy doskonały personel, którym może i przyjdzie Państwu się spotkać. Także dziękuję jeszcze raz i życzę udanych wrażeń, udanej zabawy dla dzieci. Wszystkiego najlepszego.
Ordynator Tomasz Chmura.
Witam Państwa serdecznie. Dziękuję bardzo za wstęp panu dyrektorowi. Bardzo dziękuję przede wszystkim Państwu za przybycie. Dziękuję organizatorom, dziękuję za wsparcie panu dyrektorowi, dziękuję panu staroście, który nam tutaj bardzo pomógł. Dziękuję też prezydentowi miasta, który też udzielił nam dużego wsparcia. Życzę Państwu dobrych wrażeń. Korzystajcie z tego, co przygotowaliśmy dla Was. Wszystkiego dobrego.
Pani Ewa Lewandowska, przedstawicielka Starostwa Powiatowego w Raciborzu.
Dzień dobry, szanowni państwo, szanowna kadro, panie dyrektorze, no a przede wszystkim drogie kobiety. Zabieram głos rzeczywiście w imieniu zarządu powiatu raciborskiego, ale także w imieniu pana Grzegorza Swobody, który bardzo mnie prosił o to, żeby przekazać państwu serdeczne pozdrowienia. Jesteśmy w miejscu, które zostało przeniesione z budynku szpitala, ale które tak naprawdę jest dla nas tym pierwszym, najcenniejszym miejscem w momencie, kiedy rodzi się życie. W momencie, kiedy to życie się rodzi pod fachową opieką, możemy być spokojni. Wiemy, że nasz oddział ginekologiczno-położniczy jest na najwyższym poziomie. Jest wspaniała kadra, za co dziękuję całej kadrze, ale na ręce pana ordynatora Chmury. Dziękuję też panu dyrektorowi, bo to ogromna zasługa, że nasz szpital wyposażony jest w coraz nowocześniejsze sprzęty, a także, że w naszym szpitalu chce pracować najbardziej wykwalifikowana kadra. Był taki czas, kiedy nasz oddział położniczy Bywał omijany. W tej chwili wiemy, że coraz więcej kobiet melduje się tutaj i później w dowodzie dzieci mają zapisane, że urodzony, urodzona w Raciborzu. Cieszymy się z każdego takiego przypadku. Nie musimy już tutaj przypominać, ale wiemy, że porody oprócz tego, że są tutaj realizowane, to są też porody rodzinne. Jest wanna do przyjęcia porodów, jest szkoła rodzenia. Jest tak jak dzisiaj to miejsce wypełnione wszelkim fachowym wsparciem w zakresie fizjoterapii, medykamentów, za co serdecznie Państwu dziękujemy. Powiem jeszcze, że cały nasz szpital raciborski jest takim oczkiem w głowie nie tylko starosty raciborskiego, ale całego zarządu. Bardzo zależy nam na tym, żeby nasi mieszkańcy byli zaopiekowani w każdym momencie, że tak powiem, potrzeby tej medycznej na najwyższym poziomie i te starania, jak też widać przed szpitalem, cały czas czynimy. Niedawno otwarty oddział SOR, trwająca termomodernizacja, ogromne wyzwania, ale je realizujemy właśnie dla Państwa, a i pewnie poniekąd dla siebie. Także życzę dzisiaj udanego, wspaniałego dnia i wszystkim organizatorom w imieniu Zarządu Powiatu bardzo serdecznie dziękuję za tę inicjatywę i życzę tylko bezpiecznych działań i pomyślnych porodów. Wszystkiego dobrego dla Państwa.
Serdecznie dziękujemy, a teraz zapraszamy na koncert grupy Golden Classic Trio. Prosimy.
Taki indukowany poród czy stymulacja porodu, no to trzeba podłączyć oksytocynę. I tą zgodę na oksytocynę też musicie wyrazić na piśmie. I potem można korzystać z piłek, worków sako, różnych rolów, role też są tu, nie?
Mamy też szale, rebozo, także możemy też w trakcie porodu wykorzystywać.
Dużo rzeczy i tak dajemy potem do danego porodu, z czego chcecie korzystać, to Wam podajemy. Mogą Panie rodzić w różnych pozycjach, i wertykalnych, na stojąco, w pozycji kolankowo-łokciowej.